O kur...
Że piłka wyjdzie w aut, kurwa, ty Szpakowski, kurwa.
Ładna brama.
dziewięć tysięcy godzin?
Gdzie? No, prawie że chyba, nie?
No nie, nie przesadzaj. osiem dwieście.
No, osiem. osiem i pół?
osiem tysięcy godzin? Ja pierdolę.
Prawidłowa reakcja.
Ja się tym nie chwalę.
Vegeta! Jaki jest jego poziom mocy? Ech, grubo ponad osiem tysięcy!
Kurwa, walczymy. dziewięć sekund, kurwa.
Ostatni zakręt chociaż.
Dzięcioł. Dobra, wszystko jest.
o, Dobra.
No. Wszystko wiem.
Perfekto! Perfekto!
Ty, a ja jeszcze mam prezent dla kogoś. Kto powie ładne słowo o mnie, ten dostaje prezent.
Dobra, Pongowski, dawaj, bo ci
Pongowski, ty batonie.
To ty nie dostajesz na pewno.
Ale ty jesteś ty. Dobra, jedziemy, ty, bo zaraz nas...
Coś ładnego. Dobra, masz, chodź tu. A wiesz, a żeby ładne słowo powiedzieć, to nic nie powie.
No nie rób, bo ja mam siedemdziesiąt pięć procent i nie mam się czym leczyć. No, idziemy długo.
Niech ktoś nam dofryszuje, bo my tak.
No.
E, to weź tego kocha, ja sobie kupię.
Graj, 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 graj.
Ja broni, ja mogę sobie kupić.
Graj, graj, zaraz ktoś zginie.
Oho. Opowiedz mi o tym dzieciu. Co ty robisz?
Dwóch jeszcze długo.
Easy, kurwa.
Ty, easy, bo dzisiaj miałem rozkminę, jak pobierałem tą grę. Ja mówię, kurwa, co to za nazwa? Ty, stary, pogramy w H jeden Z jeden? Ty, no skąd to się wzięło, nie? I stworzyłem sobie Easy.
No, może być easy.
Ja pierdolę.
A co ty robisz? Po co blokujesz i hamujesz?
Polo
Ach, dobrze, że Aster jest kurwa na czacie, nie? Kurwa pedały, jedźcie do chuja!
Łonie.
Jerzy!
Już tak.
Ty, moje auto nie jedzie już, a co mi tu jerzykujesz teraz, jak moje auto się jedzie, chyba, nie?
Nie Jerzyku!
Co to?
Dzida.
Pokaż, jak byłeś zły parewczek.
O!
Tak wygląda parówczek, jak zły. Uważajcie, uważajcie.
Rycz.
Ryczy, jak lew, kurwa, ty.
Halo, halo, co tam? Klaudusiu, droga?
Podobał się? No to bardzo dobrze.
Teraz droga? Ostatnio mnie nie wzięliście. No nie wiem, czy teraz zagram. A czy przedłuża...
Dobra, nara. Nie, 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 to były żarty. Żarty, żarty. Żarty.
Teraz się kurwa rozpierdolę.
No.
Uuu, tak właśnie będzie.
No co ty, Klaudusia, na, na żartach się nie znasz.
nie, Rozpierdolę cię, koniec tematu. Nie no.
Jak to się Aha, nie mogę zmieścić.
Bo nie możesz.
A, to G G.
No kurwa, rozśmieszył mnie. Kurwa, rozśmieszył mnie pedał. Kurwa, rozśmieszył mnie, no.
Nie no dobra.
Słabo, słabo.
Ale jestem baton roku, no.
No, jebany baton mnie rozśmieszył.
Wstań, wstań gruby.
Podjeżdża.
Tak przebiegają.
Jest, minus szesnaście bez.
Kładzie paczkę.
Idziesz od drugiej easy?
Łeb, amo mi zabrakło. No nie!
Gdzie jest?
Pustyny też nie Ty, dziecią.
No kurwa, Ale ty mnie wkurwiasz.
Jedź normalnie, a nie wierzysz we mnie.
ja pierdolę, jak, jak ja cię kurwa nienawidzę, nie?
A co ja ci zrobiłem teraz już?
Wredna, wróciła od Shady'ego. Taka zadowolona, to widać od razu po tym, jak pisze halo. Z dużych liter, przez dwa razy A, przez dwa razy O. Widać, że ona jest tak szczęśliwa. My się tak cieszymy z waszego szczęścia. Inet koksowa miłość rozwija się, kwitnie. Tutaj małe koksiki może niedługo nam powstaną. My na to czekamy. To będzie pierwszy koksik. Dostanie od nas dwieście złotych. Nie pięćset, bo pięćset już jest oklepane. dwieście. Ale ten taki typowy, typowy koksowy koksik.
Easy to jest jedyna osoba.
Co stało?
Nie, oficjalnie, słuchajcie. Ja myślę, że powinni... Patryk, nie, słuchajcie, snapy powinniśmy oglądać yy, po streamie, Patryk, nie w trakcie, bo naprawdę tak nie można.
Uuuu, Zmontowali.
No nie.
Wiesz, że w smoku siedzi?
Tak mi się wydaje, nie wiem.
Albo żółty. Jest. Magi, magi, magi.
dziewięćdziesiąt sześć.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Uuu.
O, Polo, co to zrobiłeś?
No nie rób, kurwa!
I mnie zgięło na lewo.
Dobra.
Kurwa mać.
Kto to był, kurwa? Kto jedzie pierwszy? Tadek. Kurwa! Kto to jest w ogóle, kurwa, Tadek, ty?
Co to było?
Dobra, już go nie ma.
Ty stara cholero, ci diabli nie bierą. Co robić tero, jak me giero?